Dziś mamy w Europie nową wielką falę antysemityzmu, czasem zupełnie jawnego, czasem takiego cichego, dyskretnego, koncentrującego się na atakach na państwo Izrael. Otóż pamiętajmy, państwo Izrael jest, można powiedzieć, przyczółkiem naszej kultury w tamtym świecie. Świecie, z którym musimy współpracować i powinniśmy dążyć do tego, by nasze sposoby myślenia, nasze ideały się zbliżały, ale w świecie, który dzisiaj jest, taki jest. Można to bez żadnego trudu ustalić, określić. I dlatego temu też musimy się przeciwstawiać, musimy mówić, ciągle mówić o tym, do czego to prowadzi, do czego prowadzi antysemityzm w każdej formie, także tej dzisiejszej, niby ukrytej, niby zakrytej określeniem antysionizm, czy też po prostu skierowanej przeciwko Izraelowi. Dziękuję bardzo.